Jestem z powrotem. Działa?
Jej.
Działa? Jest, jestem.
Zostało padać, myślę, że też trochę ci zlogował też, wiesz?
Nareszcie.
Jeśli byłeś na...
Nie, bo to internet bardziej chodzi.
Aha.
Czemu nie mogę się tepnąć? O. A gdzie ty jesteś w ogóle? T P. O, dobra, ty jesteś koło domu. W końcu sobie wezmę, żebym tutaj miał set home. Dobrze zrobiłem?
O Boże, chyba jestem w ogóle gdzieś indziej dzisiaj, myślę, że ja jestem. Nie, jest idealnie.
Home set, home set.
Nie, to musi być Home C, chyba coś takiego.
Kontynuuj home. Set.
Home set. Spacja. Home spacja set.
A. Już mi pokazało.
O, wioska N P C-ków. Pięknie.
Wioskę bez tego.
P C-ów, P C-ów.
Ej Marcin, wiesz co, te schody tak po boku wyglądają fajniej.
Ej, mam pytanie.
Patrz.
Właśnie takie było zamierzenie na początku.
Zrobić warpa na...
O właśnie tak jak teraz są. Wyglądają fajniej, tylko żeby... Nie wiem, w sumie dobrze jest teraz.
Kaczor?
No co?
Kaczor?
Co, co?
Mam robić te, te, teleport do wioski N P C-ków, czy tylko ją zacząć na mapie?
Możesz oznaczyć. Zresztą w sumie jak chcesz, nie?
No jak wolicie, bo nie wiem, czy chcę grać maksymalnie survi. Czy tak trochę już.
Maksymalnie nie.
Ja dobrze to robię?
Dobra, to zrobię im warpa. Nie, dobra, sobie na razie. Czekaj, jak się oznaczy tu.
Ups. A, już wiem. Ja tu zrobię. Tak zrobię. Pum. Tak. Tak, tylko teraz będę musiał zrobić jedną ważną bardzo rzecz.
Jestem.
No i wiem jak to. Tak? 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 A pep, dupa, parypa, dupa. E, dupa.
Jak on biegnie, jak on biegnie, jaki...
E, dupa, parypa, dupa.
I dupa, dupa, dupa papari mary ri dupa.
Boże, to są jakieś powalone te N P C-ki. Te N P C-ki są jakieś durne. A fajną studnię mają. Nie, nigdzie nie można wejść, trzeba wszędzie skakać. Boże, zombiaki. Wezmą ich pozarażają tylko. Umieraj, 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 umieraj. Umieraj.
Umieraj, umieraj.
<laughs> Tak.
Ziemniaki. Ziemniaki. Ziemniaki.
Kurczaki, kurczaki.
I właśnie tylko się... O! Ach, kill Yoshi. You died. Dam sobie surowe mięcho.
A, i teraz i tak muszę zrobić.
Jezu, ziemniaki znowu.
Chodź tu, bo... Woda!
Chodź tu, debilu, bo zarazisz mnie N P C-ków.
Woda!
O Boże, zarażenie N P C, N P C-ki. Dwa.
Woda! Ja po więcej wody.
O ty kuj go zabiję. Boże, całe miasto N P C-ków zarażone.
Gdzie tu jest woda? Gdzie jest woda na mapie?
Ginęłam.
Niedaleko jest wodospad.
To gdzieś? Czemu go nie pokazuje na mapie? O nie, pająk.
Wodospadu na tej dużej mapie nie widzisz.
Właśnie. Kurde, creepers. Pierdaloksor. O, rozjebał wszystko. To w którą stronę jest wodospad?
Dobra, pójdę tutaj.
Znowu ziemniaki.
E nie, jest na mapie wodospad. D. Pierdalaksor. No, wyjebała. Ku.
No skacze na mnie, go biję ziemniakiem, bo nie mam nawet czym.
<laughs> Biję go ziemniakiem.
Patu będę następnego biła.
Następnie będę go biła łopatą. No, chciałbym...
I teraz nie ma marchewek, rozumiecie to?
Chciałbym wodę. Chciałbym wodę, mogę?
Marchewki! Boże, marchewki.
Tylko że tą, żeby wodę wziąć, to muszę iść na samiutką górę.
Czemu? Nie, tam na dole też jest woda taka, wiesz? Tam niedaleko.
Tego wodospadu nie mogę złapać.
Ale nie, musi być stojąca woda, tam jest dalej. W tej dziurze jakby.
Złapę źródło wodospadu. Mam. Złapałem źródło wodospadu. Padam razem z nim. Wodospadam.
Jezus, surowy ziemniak prawie nic nie daje.
O, zniszczyłem wodospad. To zniknie z minimapki? Nie zniknąć. Zniknął, ale super! Iść po więcej wody. Enderman. Ło, ło, spadłem, o kur... Dupa, paripa, dupa. Mam wodę. Jak się wrócić do domu? O, jestem już. Uuu, o! Jakie szyby! O, teraz schody są dobre.
No.
Zarobiście, teraz, teraz są dobre. A dupa, paripa, dupa.
Ale bruku, Boże!
Czemu tutaj ktoś mi to...
<laughs> Bruk jest bardzo ważny.
Tu szyby widzę były robione.
Świnia nad nami jest, tak a propos.
Pokaż, co zrobiłeś z moim ogródkiem, bo już...
Co ja tu chciałem?
To już zrobiłem?
Co zrobiłeś z moim ogródkiem?
Wiecie co potrzebuję? Taki przycisk jakby.
Co ty robisz tutaj?
Czekajcie. Taki przycisk jakby, który popycha bloki. Pamiętam jak się to robiło.
Chodzi ci o...
Tylko...
Piston?
Chyba tak.
Daj mi to wiadro, ja pójdę jeszcze po trochę wody.
Piston?
Jakie co?
Nie wiem, jak to się robiło.
Ty sobie już poradzisz tutaj.
Ale widzę, bo tu jest w tym, w tych czych, w tych czych. Jest jeszcze sticky piston.
Właśnie.
Taka, taki klocek pchający, nie?
A.
To nie wiem. <laughs>
Potrzebne mi jeszcze chyba ze trzy wiadra.
Teraz przyjdę.
A.
A mogę się tepnąć do ciebie? T P S N A. Tam, gdzie się świeci, jest woda. O Boże. Nie, da.